Spotkałeś kiedyś kogoś z przeszłości i nagle zorientowałeś się, że jest o lata świetlne przed tobą? Może był kiedyś nieudacznikiem, a teraz zupełnie niespodziewanie stał się niezwykłym człowiekiem. Co się stało? Przeszedł w tryb ducha. Odciął się od wszystkich, od mediów społecznościowych, od bezsensownych rozmów, od całego hałasu. Zniknął i w ciszy zmienił swoje życie. Większość ludzi szuka wymówek. Tryb ducha jest dla samotnych przegrywów, albo potrzebuję mojego życia towarzyskiego i chlania wódy. Zabawne, bo ci sami ludzie niczego w życiu nie osiągnęli. Prawda jest brutalna. W świecie pełnym rozproszeń ten, kto potrafi skupić się na swoich celach bez potrzeby zewnętrznej walidacji, jest nie do zatrzymania. Chcesz poznać cztery kroki do zmiany życia na lepsze? Obejrzyj film podlinkowany na dole.